Cześć wszystkim, powitać serdecznie. <clears throat> Dzisiaj sobie porozmawiamy, właściwie ja taki zrobię monolog w temacie, czy warto być preppersem. Oczywiście ten filmik powinien powstać już dużo, dużo wcześniej, chociażby takim trochę nawiązaniem być do filmu mojego poprzedniego, wcześniejszego, jak zostać preppersem. Natomiast myślę, że tutaj też kilka takich cennych przemyśleń wskażę. A nakłoniła mnie do nagrania tego filmu sytuacja, gdzie spotkałem się osobiście z pewnymi atakami na, że tak powiem, naszą społeczność, naszą grupę preperską, tak, na to, co robimy, czym się zajmujemy, no bo umówmy się, wielu prepersów jest po prostu w naszym społeczeństwie, ale i nie tylko, wyśmiewanych. Na początku przepraszam Was za ten pierdzielnik, który tutaj <laughs> widzicie, ale akurat w moim mieszkaniu w tym momencie trwa remont, więc niestety wygląda to tak, jak wygląda, a wolałem nagrywać tutaj, gdyż w mieszkaniu <laughs> wygląda to dużo gorzej. Takie trochę post-apo typowo. Typowo. No dobrze, ale teraz do brzegu przejdźmy do meritum sprawy. Czy warto być tym preppersem? Słuchajcie, odniosę się trochę do lat mojego dzieciństwa, do lat 90. Tak? Ja jestem rocznik 85, nie będę tego ukrywał. Dlaczego to nawiązanie? Słuchajcie, w latach 80., w latach 90. praktycznie większość naszego społeczeństwa to byli preppersi, nawet sobie nie zdawali o tym sprawy. Dlaczego tak było? No chociażby dlatego, że wiadomo, to był okres transformacji ustrojowej. No wiadomo, hiperinflacja. W latach 80. tych towarów by brakowało, w latach 90. już tych towarów było, ale często brakowało pieniędzy na to, więc trzeba było kombinować trochę, tak, żeby jakieś tam zapasy zrobić, chociażby na zimę, tak, żeby przeżyć, tak, przetrwać ten trudniejszy czas. Oczywiście nie mówię tutaj już w kwestii przetrwania, przeżycia w jakiejś sytuacji strasznie dramatycznej, tak, no ale umówmy się, nie było jeszcze takiej super dostępności tego wszystkiego, jak jest teraz. No trzeba było sobie po prostu radzić. Ja zawsze pamiętam, że moi rodzice, moi sąsiedzi w okresie przedzimowym trochę tych zapasów robili. Czy to kompoty, czy to jakieś właśnie weki, czy to jakieś właśnie kiszonki, czy to jakieś właśnie korniszony, tak już mówię, tak tego grzyby suszone. To wszystko by było robione, no bo tak jak mówię, to była też oszczędność pieniędzy. Tak, oszczędność pieniędzy, robiło się taki większy zapas. Ja zawsze pamiętam, Że w latach 90., właściwie w moim dzieciństwie, moi rodzice zawsze kupowali takie ziemniaki w tych workach metrowych, tak? To jest 100-kilowy worek, tam zawsze tych worków 2-3 kupowano na całą zimę, żeby starczyło, żeby właśnie po prostu nie chodzić, nie kupować gdzieś po sklepach tych ziemniaków sprowadzanych skądś tam, które były też dużo droższe, tak? Także to jest taka analogia moja, że właśnie w latach jeszcze 90. wielu ludzi było preppersami. A dlaczego też tak było? No, to były jeszcze czasy, gdzie nie było tego wszystkiego, co jest teraz, czyli nie było tych supermarketów na każdym kroku, które gdzie idziemy, to albo mijamy tę Biedronkę, to Tesco, tego Carrefoura, a czasami mijamy wszystko w jednym rzędzie, tak? Z drugiej strony, no, to co mówiłem, dostępność tego wszystkiego, tak? Nie było też internetu. Znaczy był internet oczywiście, ale nie w takim szerokim wymiarze, jak jest teraz, że wszystko właściwie robimy jednym kliknięciem. I tutaj też zwrócę uwagę na jedną rzecz, dlaczego też jesteśmy my jako my wyśmiewani. No często jesteśmy wyśmiewani za ten właśnie nasz pragmatyzm i naszą aktywność, bo wielu ludziom po prostu w dzisiejszych czasach nie chce się pewnych rzeczy robić i trzeba to głośno powiedzieć. Mam wielu znajomych, tak, no, którzy mnie teraz słyszą i pewnie sobie nawinę niezłego bata na siebie tutaj, no ale muszę to powiedzieć. Mam wielu znajomych, którzy na przykład mają swoje, powiedzmy, nie wiem, ogródki przydomowe i którzy zamiast na przykład, no nie wiem, posadzić sobie trochę tych warzyw, wolą sobie posadzić jakiś kwiatków, bo oni mi mówią, że to się nie opłaca, warzyw się nie opłaca. A wielu z nich nawet mówi, mnie się nie chce tego robić. A po co ja mam to robić, jak ja mam wszystko na wyciągnięcie ręki, że ja pojadę sobie samochodem te 5 kilometrów dalej i mam supermarket, w którym się obkupię na cały miesiąc. Tak. Także takie myślenie właśnie w tym momencie. Staliśmy się strasznie wygodnym społeczeństwem. Zresztą nie tylko nasze społeczeństwo, bo wszystkie społeczeństwa stały się bardzo wygodne w tym momencie. No i właściwie liczymy na przysłowiowe drapane, tak? Na to, że ta manna z nieba nam spadnie, a nic z własnej inicjatywy, że tak powiem, nie robimy. No, ja pamiętam, że w moim rodzinnym mieście, bo teraz mieszkam gdzie indziej, pierwszy supermarket pojawił się pod koniec lat 90., jak ja akurat kończyłem szkołę podstawową. Później tych supermarketów się wysypało. No i faktycznie zauważyłem, że wielu ludzi, tak w tym moich sąsiadów, przestało te przetwory robić. No bo po co ja mam robić przetwory, jak ja pójdę i kupię sobie taniej w supermarkecie w jakiejś promocji, tak? Po co ja mam to robić? Gorzej właśnie to jest takie krótkofalowe myślenie, że ja mam wszystko pod ręką, ja sobie podejdę do laptopa, do telefonu, paroma kliknięciami wszystko sobie kupię, jeszcze mi przywiozą do domu. Dobra, ale co w sytuacji, <clears throat> przepraszam, co w sytuacji, kiedy to wszystko tego wszystkiego nam zabraknie, tak? Wystarczy kilkudniowa awaria prądu i my już tego nie mamy. I takie sytuacje się zdarzały, chociażby po przejściu jakiejś potężnej nawałnicy.
Bo nie pójdziesz do tego supermarketu, nie zapłacisz kartą. Nawet jak masz bilon czy banknoty, też nimi nie zapłacisz, bo kasa nie będzie działała, tak? W internecie zakupów nie zrobisz, bo nie naładujesz laptopa albo telefonu. Oczywiście w telefonie, w laptopie trochę ta bateria trzyma, tak? No to też nie przesadzajmy, nie bądźmy takimi też katastrofistami, ale też taka może być sytuacja. Także tutaj chciałbym <clears throat> zwrócić uwagę, że pomimo wszystko, że mamy dostępność tych wszystkich dóbr w tym momencie, no może się wcześniej czy później zdarzyć, że obudzimy, większość z nas obudzi się z tą przysłowiową ręką w nocniku i okaże się, że właściwie nie mamy nic. Z drugiej strony zawsze może być, już abstrahuję od takich kwestii jak wojna, jak katastrofy, tutaj klęski żywiołowe, może przyjść taka sytuacja, która w sumie teraz też przyszła, aczkolwiek prawie nikt o tym nie mówi, no ale dobra, nie będę wchodził w politykę. Może przyjść taka sytuacja jak właśnie inflacja, gdzie pieniądze, które mamy gdzieś tam pochowane, no po prostu guzik będą warte, tak? Więc też warto tutaj sobie już zawczasu pomyśleć o zakupie pewnych rzeczy, które w tym momencie są tanie, a które powiedzmy za parę miesięcy będą no, strasznie drogie. Przy to, co powiedziałem na samym początku filmiku, w moim mieszkaniu w tym momencie trwa remont. Musiałem wymienić grzejnik w łazience, tak? Musiałem dokupić tutaj takie miedziane rurki. No i słuchajcie, w marcu metr bieżący tej miedzianej rurki kosztował 12 zł. W tym momencie metr bieżący tej samej rurki kosztuje 22 zł. Tak to wygląda. Więc powiem wam tak, no dobrze być właśnie w dzisiejszych czasach preppersem, bo nie tylko mega katastrofy nam grożą, no ale właśnie grożą nam takie sytuacje, no, chociażby właśnie związane z naszą sytuacją pandemiczną, gdzie też no i z tymi dostawami jest w tym momencie problem i to dosyć spory. Ja pracuję w takiej branży, że no faktycznie widzę, że na pewne rzeczy jak się czekało po 3-4 tygodnie, teraz trzeba czekać po 5 miesięcy czasami. Więc no jest coś okropnego. Kolejna kwestia właśnie tutaj, którą chciałem opowiedzieć, wyśmiewanie właśnie naszych, no nie wiem, społeczeństwa to może źle powiem, ale wyśmiewanie właśnie naszego ruchu prepersowskiego. Ja nie wiem, dlaczego jest taka właśnie nagonka na tych prepersów robiona i to praktycznie wszędzie. Słuchajcie, ja już abstrahuję od tego, że co niektórzy preppersi szykują się na atak zombie, tak? No mają do tego pełne prawo, oczywiście. Ale słuchajcie, ile jest, kurczę, widzę w mediach, nawet w jednym kiedyś serialu lecącym na jednej ze stacji był pokazywany człowiek, który właśnie zajmował się prepperingiem I który został przedstawiony w sposób arcykomiczny, który właściwie no, ten nasz ruch wyszydzał. Nie wiem, czemu to jest robione, czy może dlatego, żeby wszyscy ludzie, no nie wiem, jak to przysłowiowe stado owieczek było nieświadome tych rzeczy, które nas codziennie dotykają, żeby wszyscy byli nieprzygotowani i liczyli na pomoc innych. Nie wiem, czemu to służy. Co to znaczy być preppersem? No to znaczy być przygotowanym, najprościej powiedzieć, tylko nie na zasadzie panikowania, robienia jakichś super, mega potężnych zapasów na powiedzmy, no nie wiem, na uderzeniem asteroidy czy meteoryty. Oczywiście zapasy jak najbardziej róbmy, tak? Tylko też wiadomo, trzeba mieć w tym wszystkim jakiś zdrowy rozsądek. To jest preppering, to jest też styl życia, tak? No bo jednak trochę tego życia trzeba przestawić na inne tory, przestawić przede wszystkim swoje myślenie, że właśnie to, co powiedziałem tutaj wcześniej, może być taka sytuacja, że tych wszystkich dóbr, które mamy teraz pod ręką, wcześniej czy później może zabraknąć, tak? Fajnie jest w byciu preppersem zaangażować to w swoich najbliższych, czy to rodzinę, czy to przyjaciół. No moja żona ma taki stosunek lekki, powiem wam szczerze, do tego, co robię. Niemniej jednak sama pilnuje tego, żeby w domu były jakieś większe zapasy. Robimy przetwory, więc też i tutaj w jakimś stopniu moją żonę przekonałem właśnie do tego ruchu. Wie, czym się zajmuje, wie, że to nie jest szkodliwe, a wie, że w przyszłości no, może to jakieś korzyści przynieść, tak? Odnośnie no, chociażby trudnych sytuacji. Przepraszam. To, co też kiedyś wspominałem w jednym ze swoich wcześniejszych filmików, no wielu ludzi na przykład nie robi oszczędności w tym momencie. Jest naprawdę wielu ludzi, którzy żyją przysłowiowo od tego pierwszego do pierwszego. Oczywiście, przed chwilą wspomniałem o inflacji, tak? Która spowoduje to, że no jednak te towary będą rosły w górę w sklepach, w marketach, na bazarach i tym podobne. No ale też pozostają inne opłaty typu czynsze, prądy, media, tak, które no pewnie też wzrosną, ale nie w takim strasznym kontekście jak właśnie te wszystkie towary, tak? I też warto jednak te zapasy czynić, chociaż odkładać jakieś drobne kwoty co miesiąc na tą przysłowiową kupkę, na tą przysłowiową godzinę W, żeby w razie czego też nie obudzić się z ręką w nocniku. Zdaję sobie sprawę, że nie każdy potrafi to zrobić, nie każdy może to zrobić, tak? No bo są różne sytuacje finansowe, są różne sytuacje życiowe, <clears throat> więc też tutaj nie będę nikogo atakował. No ale warto o tym wcześniej czy później pomyśleć. Kolejną kwestią, którą słyszę, ojejku, kamera mi się przestawiła. O matko! Nie mogę się tu pomieścić dzisiaj. <laughs> Przepraszam was najmocniej.
Oj, oj, oj. No właśnie, no właśnie. Dobra. Był przerywnik, przepraszam najmocniej. Dobra, kolejną kwestią, którą właśnie chciałem tutaj powiedzieć, to takie trochę też niechciejstwo, tak? Ja na paru forach spotkałem się z tym, że wielu ludzi na przykład ma wiele wymówek, typu chociażby gromadzenie zapasów, bo ja mieszkam w bloku, bo ja nie mam pieniędzy, bo ja nie mam czasu. Słuchajcie, ja też mieszkam w bloku i to jeszcze na 11 piętrze, to co mówiłem. I też jakoś to wszystko jestem w stanie pomieścić. No wiadomo, mam to swoje pomieszczenie gospodarcze, ale to też nie jest wyznacznik tego, że na przykład wy, nie posiadający takiego pomieszczenia, nie możecie tych zapasów robić. Przecież mamy kuchnię, mamy pokoje, zawsze gdzieś tam jakieś mamy te szafki, które możemy na przykład niepotrzebne rzeczy opróżnić z nich i na przykład przeznaczyć się na te zapasy. Tak? Jeżeli chodzi o zakupy, o pieniądze, o robienie zapasów, słuchajcie, to nie musi być drogie. No, przed chwilą mówiłem o tych marketach, że takich porosło i z jednej strony to jest dobrze, no bo właśnie też w takim markecie możemy tych zapasów na przyszłość zrobić, tak? Zwłaszcza, że wiele tych marketów proponuje programy rabatowe, programy zniżkowe, różnego rodzaju aplikacje, dzięki którym możemy wiele towarów, czy to spożywczych, czy higienicznych, czy przemysłowych, kupić naprawdę za połowę ceny, a czasami nawet za pół darmo. Więc też taki większy zapas możemy zrobić. A kwestia, że ja nie mam na to czasu, no w ogóle do mnie nie przemawia. W ogóle do mnie to nie przemawia. Także tutaj to już jest taka typowa wymówka, to jest po prostu niechciejstwo. Słuchajcie, no taki trochę dzisiaj <laughs> temat może dramatyzujący, niemniej jednak chciałem właśnie zwrócić uwagę na te aspekty, tak, no bo to, co wspomniałem, jesteśmy ruchem dość wyszydzanym, tak? Oczywiście mamy wielu przychylnych nam ludzi, którzy sami przekonują się, my nawet ich nie musimy przekonywać do tego, co robimy, ale sami się przekonują do tego, do naszych działań i sami się stają preppersami. Natomiast no, warto sobie też taki rachunek sumienia zrobić, zwłaszcza te osoby, które nie są preppersami i które właśnie ten nasz ruch wyszydzają, żeby trochę no, też zmienić podejście do nas, ponieważ jesteśmy zwyczajnymi ludźmi. Tak samo jak i wy. Ze wszystkimi zaletami i wadami, jacy ludzie mają, tak? Tylko że nasze myślenie jest po prostu bardziej długofalowe. I to jest i bardziej pragmatyczne. I to jest może różnica pod względem tym, że no, różnimy się od większości społeczeństwa naszego. Słuchajcie, jak zwykle zachęcam do łapek w górę, do polecania filmu, do subskrypcji. Moja strona Umiarkowany Preppers na Facebooku, moja Strona Kryzys Polska, znaczy moja strona grupa na Facebooku, którą współprowadzę, Kryzys Polska, przygotowanie na trudne czasy preppersi. Też zachęcam do uczestnictwa w grupie, zadawania pytań. Z mojej strony to już będzie wszystko. Trzymajcie się, no i do następnego.